Dzisiaj przetestujemy sobie kolejny produkt z Action z firmy Max & More. Tym razem będzie to rozświetlacz w sztyfcie, ale powiedzcie mi, czy nie wyczuwacie inspiracji inną firmą? Mi to przypomina bardzo produkty do rozświetlenia z Fenty Beauty, ale skupmy się na tym, co tutaj mamy. Ale zanim to sprawdzimy, nie zapomnij zaobserwować po więcej tego typu treści. Ale zanim nałożymy sobie ten rozświetlacz, to tak jak mi napisała jedna z Was, żebym spróbowała jeszcze ten róż nałożyć mniej i szybciej pracować. O ile wczoraj nie robiło mi to, że siedzę z plamami po różu, bo siedziałam w domu, tak dzisiaj idę do pracy, ale zaryzykujmy. Mało i szybko pracować. To może być kluczowe, no ale dobra. Mniej to daję takie dwie kropeczki i szybko pracować. I że wtedy ten róż jest naprawdę spoko. No ale go nie widać. Znaczy widać jedną wielką plamę tutaj, ale dobra. Mało. No nie, ja widzę plamę, więc to nie jest dobry sposób, żeby nakładać ten róż. Ewentualnie jeszcze myślę, żeby dać dużo tu na gąbeczkę i wtedy gąbeczką. I to jest jedyny chyba słuszny sposób, żeby nałożyć ten róż i wtedy faktycznie daje spoko efekt. Przejdźmy do rozświetlacza z Max & More. Ten rozświetlacz kosztował, nie pamiętam ile, napiszę tutaj gdzieś, ale poniżej dyszki na pewno. Uuu, on jest dość sporych rozmiarów, to tego się nie spodziewałam. Dobra, wyciągnę sobie na rękę najpierw. Ładny zapach. Taki jakiś ala kwiatowy. Nie, fajny zapach. Dobra, ja bezpośrednio sobie daję tutaj na twarz, a co mi tam? Najwyżej znowu będę <laughs> chodziła jak wczoraj, z plamami przez cały dzień. I sobie doklepię to wszystko palcem. Ej, to nie wygląda źle. Dam sobie jeszcze trochę na nos, na kupidyna. Obawiam się tego, że będzie rozpuszczał trochę podkład pod spodem, ale chyba nie. Chyba nie rozpuszcza. Ej, fajny daje efekt takiej mokrej skóry. Ciekawa jestem jeszcze, jak to będzie wyglądać, jak się przypudruje. Ja już sprawdziłam, kosztował 7 zł ten stick. Tak wygląda, jak jest przypudrowany, więc myślę, że naprawdę daje radę. Jestem w szoku w sumie, bo ja nigdy nie używam tej formy podania rozświetlaczy w sticku i były różne kolory. Ja wzięłam 170 Shine Bright, ale były też takie ciemniejsze z tego, co kojarzę. Czy były jaśniejsze? Nie wiem. Wydawało mi się w ogóle, że były tylko dwa kolory, ale możecie sobie sprawdzić u siebie w Action, bo to wiadomo, każdy może mieć inaczej. I naprawdę podoba mi się efekt, jaki zostawia ten rozświetlacz, mimo tego, że jest przypudrowany, co prawda rozświetlającym pudrem, ale i tak daje radę. A Ty napisz mi w komentarzu, co sądzisz o tym produkcie i czy go już używałaś.